I zagrała Liza. 2 punkty Anety Konopis.
Aggressive defense, okay? Don't stop the ball, aggressive defense.
Myślę, że cały mecz bardzo dobry w naszym wykonaniu. Szczególnie pierwsze dwie kwarty, gdzie graliśmy koszykówkę rozsądną, nie poddawaliśmy się tempu nadawanemu przez zespół gorzowski. Po przerwie na początku udawało nam się tą przewagę utrzymywać, nawet powiększyć, ale pod koniec trzeciej kwarty zaczęło brakować nam sił.
Jakbyśmy przegrali ten mecz, to musiałbym wziąć winę na siebie, bo założyłem pewne kwestie przed meczem i żeśmy się głęboko cofnęli. Ja założyłem to, że zespół Wisły do tej pory grał na 19% rzutu za 3 punkty i żeśmy się naprawdę <clears throat> cofnęli, ale mówię, tak jak w zeszłym roku Fernandez rzuciła nam 5 na 5, teraz miała 2 na 2, już nie było co ryzykować. W szatni żeśmy sobie porozmawiali konstruktywnie z dziewczynami i dziewczyny powiedziały również, ja również to stwierdziłem trenerze, mówi, to nie jest nasz styl grania, musimy wyjść wyżej i nie mamy nic do stracenia. Ja powiedziałem też, że ruszę następną dziewczynę w trzeciej kwarcie, żebyśmy w czwartej kwarcie mieli, jak nam wyjdzie, już więcej siły. I chwała za to, że razem wspólnie z zespołem całym żeśmy wyciągnęli z bardzo słabej pierwszej połowy i zagraliśmy doskonałą drugą połowę. I tylko się cieszyć, że potrafiliśmy, nie ma co ukrywać, osłabioną Wisłę Kraków dzisiaj pokonać. I to jest to, że udało nam się, a z drugiej strony, że mimo wszystko drugą połową żeśmy zasłużyli na to. Kwestia fantastycznych kibiców. Ja już w pewnym momencie już wiedziałem, że przy tak uskrzydlonych kibicach nie mamy prawa tego przegrać. To była podobna atmosfera jak w Lotosie w końcówce, kiedy Lotos zaczął nam odskakiwać w tych trzech ostatnich minutach, wszyscy stali. I nam było naprawdę bardzo ciężko. Tak samo widziałem już dzisiaj, że tego meczu nie przegramy, bo i te osobiste były w miarę skuteczne i mieliśmy pomysł na granie w defensywie i w ataku. Gratulacje dla dziewczyn na ręce Justyny. Mamy dzisiaj Mikołajki w szatni, więc szybko i idziemy się pocieszyć.